Siemano, z tej strony Codziennie Lepszy, a w dzisiejszym odcinku sytuacja z życia wzięta. Idę właśnie do galerii kupić żonie stopki, skarpetki, bo idziemy dzisiaj na wesele, o którym wiemy od kilku miesięcy oczywiście. No i co, za 3 godziny mamy tam być, a nie ma czegoś takiego, nie? No i jak to jest, że w takich życiowych sytuacjach często po prostu postępujemy w taki dziwny sposób, bo mi też już zdarzało na ostatnią chwilę krawat kupować, koszulę, czy nie wiem, okazywało się dzień przed weselem, że czegoś tam nie mam albo nie wchodzę w coś i tak dalej, nie? Zachowujemy się czasami w taki dziwny sposób i to dotyczy często osób, które generalnie są raczej dobrze zorganizowane w pracy, na przykład planują dobrze wszystko i tak dalej. No a przychodzi taka sytuacja, o której generalnie wiesz z dużym wyprzedzeniem i przychodzi taki dzień, a ty jesteś zdziwiony, że czegoś nie masz. No ja tak samo też mogłem przecież wczoraj nawet sobie wyprasować tę koszulę i tak dalej, wiele rzeczy przygotować. No a jednak człowiek robi to od rana i przez to ma taki niespokojny dzień, gdzie zamiast cieszyć się, wyluzować i tak dalej, to jest jakieś takie bieganie ciągłe. Dobrze, że chociaż za wzięcie się za nagranie, że zabrałem się za nagranie tego filmiku w miarę wcześnie. No ale też, widzisz, wypada jedna sytuacja, druga sytuacja. Ja sobie zaplanowałem, że zrobię to około 10, 11. No i jakbyśmy tak nie mieli czegoś jeszcze, no to biegałbym po galeriach, robiłbym jakieś rzeczy, wróciłbym na mieszkanie i nagrywałbym to w pośpiechu, no bo już by trzeba było wyjeżdżać, albo bym tego nie nagrał. Więc szczególnie w takich życiowych sytuacjach też trzeba planować, też trzeba brać wszystko z wyprzedzeniem i nie warto robić rzeczy na ostatnią chwilę, bo to po prostu jest stres. Z takimi przemyśleniami Cię zostawiam, niby to są oczywiste rzeczy, a jak widać na załączonym filmiku, często o tym zapominamy, no więc tak to już jest. Pamiętaj, żeby bardziej planować. Hej!